Siemanko widzowie, z tej strony Golonka. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak szybko przerabiać perełki, bo dużo osób z was mnie o to prosiło. Ogólnie jest to bardzo proste, tylko żeby to zrobić, musicie mieć ustawione bindy. Czyli że na przykład nie możecie zmieniać slotów pod scrolla, tylko musicie mieć dane bindy. Ale to tłumaczyłem w poprzednim odcinku, więc możecie sobie zajrzeć. Ogólnie jest to proste. Myślę, że jak ogarniasz klikanie w klawiaturę, to że dasz radę sobie na spokojnie. No a ja już nie przedłużam i zapraszam do poradnika. To sobie szybko przeskipujemy, bo tego już nie trzeba tłumaczyć. No dobra, to teraz jak tutaj jesteście, to bijecie tego Blaze'a dwa razy i nie więcej. Musicie go dwa razy uderzyć. Potem tam cykacie, staracie się perłę cyknąć w portal i jak mogliście już zauważyć, że ja robiłem takie coś, że bardzo szybko przenosiłem te blaze rody tutaj, potem perełki i tak wiecie, przerabiałem. I teraz wam pokażę, jak to zrobić. Ogólnie jak zrobicie już to, co teraz powiedziałem, czyli cyknięcie tutaj perełkę, uderzycie blaze'a dwa razy i tak dalej, to będziecie mieli blaze rody, jak jeśli wszystko zrobiliście, tak jak ja. Blaze rody będziecie mieli na pierwszym slocie i perełki na drugim slocie. I teraz pierwszy slot mamy zbindowany defaultowo pod jedynkę na klawiaturze. Czyli po prostu musicie kliknąć jedynkę i automatycznie wam przeskakuje na blaze rody. Natomiast perełki macie pod dwójką, no to jest akurat logiczne. I teraz jak już wiecie to, że macie tutaj perełki i tak dalej, to możecie sobie troszkę poćwiczyć, zastopować poradnik. A jak już to opanowaliście do perfekcji, to teraz robicie tak. Otwieracie EQ i zawsze kursor wam się pojawia na tym środkowym slocie. Więc tutaj cykacie perełkę, ja na razie nie będę cykał. Cykacie perłę, tam staracie się do portalu. I teraz od razu idziecie tutaj do góry na ten slot, bo jest najszybciej, zobaczcie. Tak o. Nie na przykład na ten, na ten, na ten, tylko po prostu na ten, bo tu jest najszybciej. Potem przerabiacie to na Blaze Powdery. Możecie też sobie, możecie to shiftem zrobić, ja tak robię. I teraz macie te Blaze Powdery. To ja już sobie tutaj cyknę perełkę.
Jak macie tutaj blaze powdery, to teraz znowu klikacie jedynkę, żeby te blaze powdery wam przeszły na tego slota i obok perełki. Jak coś, to musicie to zrobić w locie. I macie tutaj te perełki. I teraz tutaj widzowie mnie poprawili w komentarzach, że nie wychodzicie tutaj, tylko po prostu tutaj o tak ocykacie perełkę. No i idziecie do jeziorka, no i już tam wiecie chyba, co dalej robić. No ogólnie to jest po prostu proste, więc nie będę tutaj jakoś się rozgadywał i tak dalej. Jak chcecie, to możecie sobie przewinąć ten poradnik od samego początku i jeszcze raz obejrzeć. Wiem, że na początku może być to trochę skomplikowane, ale jak już trochę poćwiczycie, to będzie wszystko git. No. To pa pa!